Kamery do monitoringu. Te wyglądają na bardzo drogie, a słuchajcie, wcale dużo nie kosztują, zaledwie kilkaset złotych po to, żeby stworzyć swój własny domowy monitoring. Ale uwaga, uwaga, za ich pomocą możecie oglądać nie tylko to, co dzieje się wewnątrz mieszkania czy domu, ale także sprawdzić, jaka jest sytuacja za oknem, bo są wodoodporne i oferują naprawdę dużo więcej funkcji niż proste kamerki do domowego monitoringu. Jesteście ciekawi, jak to działa? Oglądajcie dzisiejszy odcinek na kanale Technostrefa. Kamery tubowe Dahua do testów otrzymaliśmy od sklepu Eltrox, który specjalizuje się w systemach bezpieczeństwa i automatyce domowej. Jednocześnie służą oni profesjonalną pomocą także przy wyborze sprzętu oraz jeśli chodzi o usługę montażu, serwisu czy konserwacji. Link do omawianych dzisiaj kamerek Dahua oraz do sklepu Eltrox znajdziecie tradycyjnie w opisie pod tym filmem. A my przechodzimy do rzeczy. Dzisiaj sprawdzimy dwa bliźniacze modele kamer do monitoringu od firmy Dahua. Z zewnątrz praktycznie niczym się nie różnią, ale jedna z nich nagrywa w rozdzielczości dwa K, rejestrując zatem więcej szczegółów. Z kolei druga rejestruje obraz w rozdzielczości Full H D. Też całkiem niezła rozdzielczość, jakby nie patrzeć. W ofercie sklepu Eltrox są dostępne także kamery w innym kształcie, również od marki Dahua o podobnych specyfikacjach i funkcjach. W zestawie oprócz samej kamery znajdziecie także antenę Wi-Fi, zasilacz sieciowy czy zestaw do montażu na ścianie. Co ważne, te kamery spełniają normę I P sześćdziesiąt siedem, czyli są wodoodporne i pyłoszczelne oraz mogą one również pracować w temperaturach od minus dziesięciu do plus pięćdziesięciu stopni Celsjusza, czyli generalnie przeznaczone do użytku na zewnątrz. Na spodzie obudowy umieszczona jest specjalna klapka, pod którą schowano slot na karty microSD. To jedna z bardziej kluczowych informacji. Ta kamera może pracować w zasadzie indywidualnie po podłączeniu do zasilania. Nie potrzebuje dodatkowego serwera, dedykowanej nagrywarki czy innego urządzenia, które zazwyczaj sprawiają, że koszt stworzenia domowego monitoringu jest naprawdę bardzo duży. W tym przypadku tak nie jest. Po podłączeniu do domowej sieci przewodowo lub po Wi-Fi możecie z nich korzystać z dowolnego miejsca na świecie, to znaczy możecie zobaczyć, co one rejestrują z dowolnego miejsca na świecie. A czy warto podłączyć taką kamerę przewodowo? To już zależy od Waszych preferencji. Producent deklaruje, że można ją umieścić do pięćdziesięciu metrów od źródła sygnału, jeżeli po drodze nie ma przeszkód. Jednak połączenie przewodowe ma ważną zaletę. Jeżeli Wasz router lub switch mają funkcję zasilania za pośrednictwem kabla Ethernet, to możecie taką kamerę podłączyć do sieci i zasilania tylko jednym przewodem. No i wtedy nie trzeba szukać prądu. Niezależnie od tego, na jaką metodę podłączenia kamery do sieci domowej się zdecydujecie, następny krok to konfiguracja. Bez trudu powinniście sobie poradzić sami i to bez dodatkowych programów, dzięki dedykowanej stronie kamery.
Podobnej jak w przypadku routerów Wi-Fi. Drugą opcją jest skorzystanie z oprogramowania Smart P S S. Jednak jeżeli na jakimkolwiek etapie instalacji czy konfiguracji mielibyście problem, to fachowcy ze sklepu Eltrox służą pomocą. Zarówno z poziomu strony czy aplikacji można zarządzać dowolnie funkcjami kamery, a także trybami nagrywania. Dodatkowym ułatwieniem będzie tutaj dostęp także ze smartfona za pomocą aplikacji D M S S, zarówno dla systemów Android, jak i iOS. Model czternaście trzydzieści pięć S może nagrywać w rozdzielczości dwa K oraz w maksymalnie dwudziestu klatkach na sekundę. Oczywiście zmniejszając rozdzielczość możemy zwiększyć liczbę klatek. Z kolei drugi model kamery dwanaście trzydzieści pięć S umożliwia zapis w rozdzielczości Full H D w dwudziestu pięciu klatkach na sekundę. Obie kamery, jak na urządzenia do monitoringu zewnętrznego przystało, mają wbudowane diody podczerwieni. To ta właśnie tutaj widoczna obręcz wokół obiektywu, mm, która stworzona jest z diod podczerwonych, a efektywny zasięg świecenia właśnie tych diod to aż do trzydziestu metrów w nocy. Dzięki temu nawet w całkowitej ciemności będzie można dostrzec niepowołane osoby, które mogą zbliżać się na waszą posesję, a kamera na przykład przyśle wam powiadomienie e-mail, jeżeli takie zdarzenie się wydarzy. W wiadomości znajdziecie zdjęcie prezentujące wykryty ruch, czyli na przykład złodzieja. Oczywiście, jeżeli tylko wcześniej wszystko skonfigurujecie w taki sposób, bo nie musicie tego ustawiać, ale taka jest opcja. Jak już wcześniej wspomniałem, te kamery oferują o wiele więcej funkcji niż prostsze odpowiedniki. Oprócz dokładnej możliwości dostosowania parametrów samej kamery, jak i nagrywania, jest tu także możliwość nałożenia na przykład, bardzo ciekawa opcja, maski prywatności, która wyłącza spod obserwacji niektóre fragmenty obrazu, takie jak na przykład okno sąsiadów, okno do naszej sypialni, a nawet zadziała to na monitorze czy telewizorze, kiedy kamerę mamy wewnątrz mieszkania czy domu. No i oczywiście możemy także wybrać, które fragmenty obrazu będą nagrywane w wysokiej jakości, a które nie, żeby po prostu zaoszczędzić miejsce na karcie pamięci w kamerze. W zależności od tego, jak skonfigurujecie kamery, te mogą nagrywać dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu, aż nie skończy się miejsce na karcie pamięci czy na dyskach zewnętrznych. Wtedy dane będą nadpisywane w kolejności chronologicznej, czyli te od najstarsze będą nadpisywane. Wiadomo, o co chodzi. Ale kamery mogą działać w trybie czuwania i możemy tutaj uruchomić detekcję ruchu, czyli właśnie będą wtedy zapisywane tylko krótkie filmy za każdym razem, kiedy kamera wykryje jakikolwiek ruch. Wspomniałem już Wam o możliwości instalacji wewnątrz tych kamer karty pamięci, dzięki czemu wszystkie informacje zapisywane będą bezpośrednio na kamerze. Ale jest też inna opcja, a mianowicie nagrywanie na Wasz komputer, serwer F T P lub serwer domowy. To znacznie wygodniejsza opcja, kiedy macie więcej urządzeń i chcecie jednocześnie zgrać wszystkie nagrania z różnych kamer, z różnych pomieszczeń, z różnych części domu. W ofercie firmy Dahua znajdują się także dedykowane nagrywarki, gdzie możecie umieścić dysk właśnie do nagrywania tego obrazu z kamer do monitoringu.
I to by było na tyle. Dajcie znać koniecznie w komentarzu pod tym filmem, czy Wam podobają się tego typu odcinki, czy mamy bardziej poruszyć temat monitoringu domowego, to wtedy się tym zajmiemy. Także czekamy na Wasze komentarze. Pamiętajcie także, że w sklepie Eltrox możecie kupić kamery zarówno w wersjach tubowych, jak i kopułowych, te do zewnątrz i te do wewnątrz, także wybór jest naprawdę bardzo duży. A jeżeli nie wiecie, która opcja będzie dla Was najlepsza, to specjaliści albo na miejscu w sklepie, albo też przez internet na pewno Wam pomogą. Także nie czekajcie tylko, wchodźcie w link w opisie. A ja tymczasem się z Wami żegnam, mówił do Was Szakal. Jeżeli ten materiał uważacie za przydatny, to zostawcie łapkę w górę i udostępniajcie go wśród swoich znajomych, a także wpadajcie na naszą stronę technostrefa kropka com, bo tam świat technologii stoi dla Was otworem w formie pisanej. Oczywiście subskrybujcie kanał Technostrefa również po więcej ciekawych materiałów filmowych, a ja tymczasem mówię Wam papa, do zobaczenia, trzymajcie się, hej!